Michale, rozglądacie się z, na tych K M-ach z Royalem.
Nie kurwa, wiesz, patrzę się w ziemię.
Właśnie się tego boję.
Okej, status on Spandrel.
A w postscriptum też gracie, czy nie?
Nie.
A macie?
Miałem, zrefundowałem. Ale dawno temu.
Nagle mnie przestali mnie lubić, jak zacząłem się odzywać.
O,
Uuu, i w to wszyscy mówią, że ta gra to gówno i jest martwa do tego.
Jest bardziej niszowa niż squad, no.
Ale co takiego?
Postscriptum. Aczkolwiek asety są w postscriptum lepsze.
O to nie ciężko.
Mhm. W każdej grze, nawet w, w Red Orchestra chyba lepsze są asety niż tutaj.
I chyba dźwięki wydaje też mi się. Jak sztuka rzuca bombę, albo jak idzie ry rykoszet pantery.
No, trzeba przyznać, że dźwięki sztukasów w składzie bardzo są chuja.
Przed nami coś jest.
Co to kurwa znaczy przed nami?
Jeep. Tu.
o kurwa!
No, Spandrel, no. Figo.
Ładuję!
Czy on jeszcze... Mamy go?
Tak.
Prawa,
To kto strzela w niego?
Już wstrzymać ogień!
prawa piechota, prawa... Prawa piechota, kurwa, nie wstrzymać ogień, walić sukę, obchodzi nas z prawej.
Ja nie widzę, zasłania mi ten.
Marker, marker, marker. Za drzewami, tymi dwoma drzewkami.
Rozjebany, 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 spokojnie, kurwa.
Stop, stop!
Cze czemu?
Okej, Spandrel is down.
Czemu?
Stop! Jaki
Ej, podjedźcie, podjedźcie do
Mamy traka,
status życia?
przodu, żebyśmy...
mamy traka.
A, dobra, wysiadam.
Wysiadać?
Wysiądę. No, ja też wysiadam.
Can we get an U F O V on uh, West Mowgli?
Możemy to razem robić?
Enemy radio West be down.
Tak, możemy.
Squad four, there's uh, apparently a few enemy guys at the park.
Napierdala młotkiem, kurwa!
<laughs> Dlaczego on dostał młotek, a ja dostałem grzechotkę?
Jak w tym, jak w Skyrimie, jak, jak w Skyrimie, w kuźni niebiańskiej.
We're probably going to be best off
Zajebiście. No i robota zrobiona.
Uuu.
radio further south, maybe on squad two's current
No i kurwa.
Dobre gówno.
position.
Dobra, jestem na pozycji,
Uh, we've got a lot of
Miałem żelazo w
wsiadać ich.
enemy crossing the open beside.
składzie.
Na, po na pozycję.
Takie gorące.
Ej, to było zajebiste, że wjechaliśmy na Spandrel, dokładnie był na markerze i nikt z was, kurwa, go nie zobaczył.
Przez drzewa nie było widać, to wyglądało jak Humvee jakiś.
Jeszcze prawie nas porobił. Jeszcze prawie nas ta suka zrobiła.
Ile życia nam zdjął?
Nic, tylko mi nam zrobił tego, traka.